Zbiór wartości funkcji odczytujemy z osi y. Formalnie jest to prostokątny rzut wykresu na tą oś. A nieformalnie warto pomyśleć, że oświetlamy wykres jednocześnie z minus nieskończoności i z plus nieskończoności w taki sposób, że promienie światła są równoległe do osi x. Wówczas suma cieni, jaki uzyskamy z lewej i z prawej strony, to właśnie zbiór wartości funkcji. W tym przypadku tym zbiorem wartości jest przedział obustronnie domknięty, którego końcami są najmniejsza i największa wartość funkcji. Problem z punktu B przedstawię w nieco innym kontekście. Przyjmijmy, że oś x-ów to oś czasu. Wówczas na przykład godzina minus pierwsza to godzina dwudziesta trzecia. Teraz pytanie o przedział maksymalnej długości, w którym funkcja jest malejąca, to pytanie o maksymalny przedział czasu, w którym nasza funkcja maleje. Widzimy, że spadek rozpoczął się od godziny minus drugiej i trwał aż do godziny drugiej. I teraz do odpowiedzi możemy podać zarówno przedział obustronnie otwarty, jak i przedział obustronnie domknięty, a nawet domykając go z jednej strony, a otwierając z drugiej. Tak naprawdę dorzucenie końca albo obu końców przedziału do przedziału otwartego nie spowoduje jego wydłużenia. Ja wolę pozostać przy wersji z przedziałem otwartym.